We have to start.
Potrzeba traktora, żeby maszyna działała? Tak. Kiedy wsiadam do traktora, czuję się jak podekscytowany dziewięciolatek.
I had no idea we were gonna be making moonshine
Nie wiedziałem, że tak pędzi się bimber.
in the bloody rain.
Na dodatek pada.
In the rain.
Deszcz, moja stopa.
That good right there.
Moonshine!
Dawaj!
Right there.
Księżycówka. Zaczynamy.
There's two, uh, that's incredible.
Wygląda wspaniale. Pędzenie bimbru jest nielegalne. Nie jestem pewien, gdzie przebiega granica. Na pewno nie chciałbym zamienić kuchni na więzienną celę.
Into the bag.
Do worka?
By the cops.
Będzie nalot glin? Mam piątkę dzieci.
Criminal record.
Nie byłem notowany.
All right, they might let you by first.
Za pierwszym razem może ci darują.
What would you do with this now?
Co teraz?
Load it up. Uh,
Załadujemy to do samochodu mojego syna. Zawiezie cię.
gonna take it to the still.
Is, is that him?
To on?
How does car, that sounds like, oh my.
Tak. To nie brzmi jak samochód. O rany.
Cody!
Cody?
How are you, Captain?
Jak się masz? Miło cię poznać.
Yeah.
We're going up to the still.
Jedziemy do destylarni?
In.
Wsiadaj.
What a car, man.
Co za bryka.
Tell my wife I love.
Przekaż mojej żonie, że ją kocham.
Let's go.
Bałem się aresztowania. Teraz boję się o własne życie.
Shit! Holy shit! Oh my God! Holy shit!
Właśnie uczę się, jak pędzi się bimber i prowadzi szybkie samochody. Wyścigi NASCAR wywodzą się od bimbrowników, którzy rozwozili nielegalny alkohol i uciekali przed stróżami prawa. Cody na pewno by sobie z nimi poradził.
Holy shit!
That's how you drive a...
Tak się tu prowadzi.
We're gonna walk from here?
Dalej idziemy na piechotę.
Okay.
Wejdziemy na górę. Zazwyczaj księżycówkę produkuje się nocą, pod osłoną ciemności. Tylko przy świetle księżyca.
Bloody hell. This is it.
To tutaj?
Yes, sir.
Tak.
How long has this setup been like this?
Jak długo istnieje?
Is over.
Destylarnia ma ponad sto lat.
In general, you'd want to move them.
Trzeba było zmieniać miejsce, żeby nikt was nie odkrył.
So we're not...
It's all uh, got to be put up right before you use it.
Rozstawiało się sprzęt, a później go chowało.
Well, this is serious stuff, right?
Poważna sprawa.
Is this bit legal?
To legalne?
Well, it depends on how you look at it.
Zależy, jak na to spojrzysz.
It is legal to make the beer.
Można produkować piwo.
If you distill it, then it's First thing we're gonna do is um, go ahead and
Destylowanie jest nielegalne. Najpierw przesypiemy kukurydzę.
corn in,
Potem zalejemy ją gorącą wodą i zamieszamy.
and then we'll do what's called cooking it. Take this hot water we got over here, and we dump it in and we'll stir it up.
Go back decades and what moonshiners graft went into making this stuff.
Pędzenie bimbru to charówka. Nie zdajemy sobie z tego sprawy, bo teraz kupujemy alkohol w sklepach, ale kiedyś trzeba było się napracować.
Shit.
Oh, you'll spill some, don't worry.
Jeśli rozlejesz, nie przejmuj się.
Process.
That's right up to the top.
Do pełna.
All right.
Yeah.
So the next step would be to light it.
Kolejny krok jest nielegalny.
Your, you know, federal law, uh, pretty serious one.
Złamiesz prawo federalne.
I need to find a way for William, so we have no moonshine.
Muszę wygrać z Williamem. Nie masz gotowej księżycówki? Mam.
Same recipe, same everything.
Przygotowana według tego samego przepisu.
Gotcha.
Jedyna różnica to licencja i podatki.
hundred proof.
What percent? fifty percent out.
Daję kopa. Ma pięćdziesiąt procent. Cody zapewnił mnie, że smakuje tak samo.
Cheers, bud.
Zdrowie.
Yeah, oh yeah.
Napijesz się? Czemu nie?
I feel like flame.
Czuję się jak połykacz ognia.
Not strong for you.
Dla ciebie nie jest za mocna? Nie.
My God.
I, I, I do have a toned down version.
Mam też trochę słabszą wersję.
Apple pie.
So this is the apple one.
Ta jest jabłkowa? Tak.
So,
Mogę? Śmiało.
Yeah, go for it.
oh, sweet as well.
Yeah.
Słodka.
Nice, sort of almost
I czuć jabłka.
Mm-hmm.
with apple on it.
Mam zwycięzcę.
That's the winner. I'm hoping things like that moon.
Mam nadzieję, że dzięki jabłkowej księżycówce moje dania będą naprawdę wspaniałe.
Good man, bud.